Witam Państwa. W dzisiejszym tutorialu pokażę Państwu, jak zrobić prosty szablon strony, który będzie wyglądał tak, jak ten przedstawiony na ekranie. Przejdźmy zatem do naszego kodu. Żeby zrobić szablon strony, najlepiej będzie nam się posługiwać divami. Otóż ustawiamy div dla całości strony. Następnie ustawiamy div logo, div menu, div otaczający menu lewe i tekst i później div stopka. Zatem przejdźmy do styli. W styli ustawiamy każdemu divowi poprzez tą gwiazdkę margines zero, padding zero, czyli margines to margines, padding to dopełnienie i border żadna, żadnej. Następnie formatujemy całość. Ustawiamy margines zero auto, aby wyśrodkować stronę na środku. Przepraszam, żeby... Tak, żeby wyśrodkować stronę. Następnie ustawiamy wysokość sto procent, aby nasz, nasza całość była rozciągliwa. Następnie ustawiamy szerokość. Ja ustawiłem czterysta dziesięć pikseli, ponieważ e, chcę Państwu nagrać wszystko w dobrej rozdzielczości, ale najlepszym rozwiązaniem jest ustawienie e, siedemset sześćdziesiąt pikseli, ponieważ obecnie e, najsłabsze komputery pracują w takiej rozdzielczości, właściwie w osiemset pikseli, ale paski przesuwania e, strony i dodatki zajmują około czterdziestu pikseli. Następnie formatujemy logo. Ustawiamy logo e, obramowanie o grubości jednego piksela. Tu mamy styl solid, czyli linię ciągłą i kolor black. Następnie ustawiamy mu wysokość i szerokość. Ustawiliśmy o dwa piksele mniej yy, niż jak w całości, ponieważ yy, border, czyli ramka, będzie zajmowała po lewej i po prawej stronie jeden piksel, czyli razem dwa, czyli będzie się równać tyle. Następnie formatujemy menu. Nie, powtarzamy całą czynność, oprócz tego, że dodajemy jeszcze margin top, po to, aby zrobić yy, odstęp dziesięciopikselowy, który będzie wyglądał następująco. Jak widać, nie ma tu połączenia ramką, czyli jest to nasz margines. Następnie definiujemy środek. Nadajemy mu wysokość sto procent i szerokość sto procent, żeby automatycznie się rozciągał. Następnie menu lewe. Powtarzamy wszystkie czynności. Oprócz tego dodajemy float left. Jest to oblewanie z lewej, czyli nasze menu będzie dotykało diva całości z lewej strony. Jak widać, dotyka. Dla zobrazowania dodam jeszcze szybko Kod, żeby było widać, gdzie jest nasz div całość. Proszę przełączyć. Ok, już wszystko jest dobrze. Proszę zobaczyć. Jak widać, menu lewe dotyka naszego diva. Następnie dodaliśmy margin top i margin bottom. Margin bottom to jest odstęp, margines, odstęp dolny, też dziesięciopikselowy. Następnie sformatowaliśmy tekst. Tak samo, oprócz tego, że nadaliśmy float right, żeby nasz tekst dotykał diva z prawej strony. Stopkę sformatowaliśmy tak samo jak wszystkie poprzednie. Oprócz tego dodaliśmy clear both. Jest to, nadaliśmy to, ponieważ chcemy, aby stopka ignorowała y, nasz tekst, czyli float right i float left, aby po prostu nie nakładała się na nie, tylko y, była pod spodem. Efekt wygląda tak w przeglądarce. Oto nasz kod H T M L. Jego najważniejsza część znajduje się tutaj. I nasz kod styl. Po wykonaniu tych czynności tak będzie wyglądał nasz efekt w przeglądarce. Dziękuję Państwu, zapraszam na następny tutorial, w którym omówię, jak zrobić menu. Dziękuję.